Witajcie moi mili na kolejnych losowaniach, z których zobaczymy, co wypadnie tym razem. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu Q R. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką Meralię. Zapraszam do gry. Zdecydowanie moje losowania możecie traktować jako hmm, terapię profilaktyczną, która to wyleczy was z wszelkiej maści kompleksów nieotrzymywania dobrych postaci, bo to, co się dzieje na losowaniach od kilku, no powiedziałbym miesięcy, to jest jakaś tragedia. Losujemy sobie teraz Atlantydę za monety, które gdzieś tam wpadają podczas farmienia. Sumimoto, co wpadł w błoto. Już nie pamiętam, kiedy coś ciekawego dostałem. Czas najwyższy by się chciało rzec, ale już to mówiłem i w poprzednim odcinku, i jeszcze w poprzednim. A jak nic nie wpadało, tak dalej nie wpada. Ale Scarlett wpadła. Zlecą czwóreczki, to już lepiej niż trójeczki. Chociażbym wolał jakieś turbo, naprawdę turbo dobre postaci. Jedna, ale solidna piątka, bo to takimi średniakami to nie wiadomo, co to robić. Czy to ulepszać, czy to trzymać, czy to wymienić na wymianie dusz. To też nie za bardzo, bo jest jedna i niepowtarzalna, a może kiedyś dostanie upgrade'a. Z tymi postaciami teraz nic nie wiadomo. I tylko trzeba wydawać diaksy na to, żeby powiększać swoje zasoby, żeby powiększać ilość miejsc do trzymania bohaterów. No Bjorn, odważny żołnierz. Wejdźmy w wyzwanie wydm i też coś polosujmy z monet. Ła! Ale że tak od strzała pierwsza moneta? Aż screenshota muszę zrobić. Mereszank? No tu jestem mocno zaskoczony. A te wyzwanie wydm nawet mi daje. Poprzednie mi nie dawały wydarzenia, a tutaj mam chyba ze trzy czy cztery postacie. No, będę musiał potem sprawdzić, co to jest za postać, ale wygląda fajnie i wpadła z pierwszej monety. To jest najważniejsze. No ale dawa też musi być, no bo przecież jakby nie było dawy, to by nie było losowania bez dawy. W końcu, no naprawdę w końcu coś dało. Nadrabiamy. Jeszcze jak tu by dało jakiś kostiumik. Nie... A, jeszcze monety dało. sto, więc może być kolejne losowanko. I będzie, i właściwie jest. A z niego Jarif! No dobra. Wezwanie Przymierza. Dużo fajnych postaci. Najpierw bonusowa skrzynia. A teraz zobaczmy, co nam wpadnie. Down. Niezły down. <laughs> No ale chyba będzie do zrobienia. Bo ta trójeczka zapowiada się nieźle. Chociaż to, chociaż jakaś trójka do zrobienia. Wróżki nie będziemy już robili. Wróżki, co pokazuje różki, chociaż też jest całkiem fajną postacią. I grywalną, bym powiedział. W przeciwieństwie do nietoperza strażnika. Mido. A tej to nie znam nawet, muszę zobaczyć, co ona tam ma. I kolejny flecista, tudzież flecistka. I kolejny nietoperz strażnik. O, i wiadomo, ile zarobił Glapiński. <laughs> Chyba ponad bańkę rocznie, to nawet ja tak nie zarabiam. Niech to dunder świśnie. Wodnik. Jeszcze tyle nie zarabiam, ale to już się za chwilę zmieni. Jeszcze z dwie osoby posubskrybują i będę zarabiał bańkę miesięcznie. <laughs> Ross, Aramis. Tyle fajnych postaci, które nie lecą. Krwiząb. No dobra, puśćmy rolkę, zobaczymy. Może akurat, no to jest naprawdę dużo fajnych postaci. Może coś wejdzie sensownego. Hutao. To nie jest sensowna postać. Chao też nie. No czwórki, ale... Hmm. Trzecia czwórka. O, dobrze się zapowiada. Może coś z tego wyjdzie. Tak, Gravel. <laughs> I Belit. I tu turbo zielone lecą. No okej. Chochin. Butlogłowy, jak go kiedyś nazywałem. Brat tak. No i poleciały czwórki na początku i co się skiepściło? Zbliżamy się ku końcowi tych dziesięciu losowań. Co teraz ostatnie, bo nie liczyłem? Wow! Nie, to jest jakiś... Nie wierzę po prostu. Takie rzeczy mi się nie zdarzają. Ostatnie <laughs> dwie postacie to było... Nie, to jest, nie, to jest Ross, która jest turbo mega koksem, bo potrafi ściągnąć całą drużynę po pięćset walnąć, a trzech standardowo wali po pięćset. Znaczy standardowo wali jednego, ale jak macie sześć klocków, a prawie zawsze jest sześć zielonych, albo można poczekać, to wali trzech razy pięćset. Na szybkiej manie. Turbo postać. No i jeszcze Turgruk. Bohater miesiąca. No takie losowania to ja lubię. W końcu coś dało. I w końcu dobry film. Trzy piątki, dzięki. Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad dwieście klubów w dwudziestu krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami.